Nie byłoby tutaj żadnego, niczego dziwnego, gdyby nie fakt, że po paru dniach pan Konopski wrzucił sobie film i uwaga, teraz się skupmy, to akurat nie są moje ujęcia, to akurat nie są moje ujęcia, bo to są ujęcia z kolei zapierdolone z tego, od Kacpra Ritza, ale to nie jest ważne.
Kauflandach w Polsce. I to jeszcze o wiele taniej niż na stronie, bo za jedyne 29 zł. Odchodzi od tego też koszt wysyłki, bo w sklepie no to wiadomo, nie płacicie za wysyłkę, a w Kauflandzie macie tam
I teraz uwaga, to jest pierwsze ujęcie na taśmie, które no niestety nie było twoje. No dobra.
aktualnie dostępne trzy smaki,
Uwaga, ja tutaj stoję, ja tu jestem. Tutaj, ja tutaj jestem.
czyli krówkowy,
Halo, tutaj, tu widać Sergiusza. Tu widać Sergiusza, ja tutaj stoję.
wafelkowy i delicja. Czyli no najlepsze dostępne smaki, bo sam je testowałem.
Ale jaja! <laughs> Zajebiście, że je testowałeś.
Tutaj jest akurat krówkowy, więc po moim odcinku polecam tak jak Kacper zrobić tripa do Kauflanda, walnąć zdjęcie z GPS.
Ale super. <laughs> Niesamowite. To jest moja pani kasjerka. To jest moja pani kasjerka. To ona mi to kasowała. Więc no. Więc tak szczerze uważam, kurwa, za szeroko niestosowne, wręcz żygowe, no takie zachowanie, no kurwa, no jest to... Ja już pomijam, że to jest nielegalne, bo kurwa zarabiasz na cudzej wartości intelektualnej. No bardzo brzydko, kurwa. No kurwa, chłop wziął sobie deala, za którego mu zapłacili pewnie w kurwę pieniędzy i zamiast się pofatygować do sklepu i kurwa to nagrać, to po prostu bez pytania, bo to jest najważniejsze. Bo jedną rzeczą by było, wiesz, ktoś do ciebie dzwoni, pisze, ty siema, kurwa, no nie mam jak, czy mógłbyś mi użyczyć ujęć, bo koniec końców te ujęcia są tak samo dobre w moim filmie, jak i w jego filmie, bo po prostu to są ujęcia ze sklepu, to tutaj nic się nie dzieje takiego, czego nie można by było powielić. Może delikatnie, kontrowersyjnym pomysłem jest zachęcać ciebie, żebyś poszedł do Kauflanda, jeśli samemu mu się nie chciało pójść do Kauflanda, ale no kurwa, no jest to kurwa średnie. Więc no. Więc bardzo bym prosił, żebyś ten film usunął, bo nie chcę ci go zgłaszać. No i jakiś tutaj szlaban, kurwa, na wypłatę też powinien pójść, nie? Bo to tak... No kurwa, no tak się nie robi w skrócie, nie?